Personalna prezentacja. Mam na imię Sam. Mam na imię Sam. Mieszkam w Brampton. Mieszkam w Brampton. Moje urodziny są dziesiątego kwietnia. Moje urodziny są dziesiątego kwietnia. Mam dziewiętnaście lat. Mam dziewiętnaście lat. W mojej rodzinie są trzy osoby. Moja matka, mój ojciec i ja. W mojej rodzinie są trzy osoby. Moja matka, mój ojciec i ja. Lubię gry wideo. Lubię gry wideo. Moją ulubioną porą roku jest lato. Moją ulubioną porą roku jest lato. Jak masz na imię? Jak masz na imię? Gdzie mieszkasz? Gdzie mieszkasz? Kiedy są twoje urodziny? Kiedy są twoje urodziny? Ile masz lat? Ile masz lat? Ile osób jest w twojej rodzinie? Ile osób jest w twojej rodzinie? Jakie jest twoje hobby? Jakie jest twoje hobby? Jaka jest twoja ulubiona pora roku? Jaka jest twoja ulubiona pora roku?